Jakub Krzysiak, jesteśmy w Inchboot, Oktagon Żor, a ze mną Michał Domin, siemano.
Siemano, cześć.
Ogólnie zrobimy sobie dzisiaj fajne konkurencje, jakiś też wywiadzik, ale na początku możesz jakąś swoją refleksję dać na temat ostatniej walki na K S W. Co tam zabrakło?
Czego zabrakło? Chłodnej głowy zabrakło przede wszystkim. Było parę momentów, które, na które powinienem zareagować zupełnie inaczej. E, no tak się nie stało i przegrałem. <laughs> I będę to musiał poprawić w kolejnej walce.
Ja jestem w ogóle pod wrażeniem tej balachy, ale o tym porozmawiamy później. I teraz przechodzimy do pierwszej konkurencji, czyli Michał walnie mi low kicka. No jeszcze mam drugą próbę, nie? Ale było w miarę mocne, nie? No to ewidentnie mocniejsze, nie? Tutaj dajemy pięć, czyli full punktów. Druga konkurencja, czyli quiz. Jaki był main event na gali, w której debiutowałeś w K S W?
O, dobre pytanie. Nie pamiętam, jak mam być szczery.
Nie pamiętasz? A jakbyś strzelić, bo tutaj punkty się liczą.
Wydaje mi się, że to był Roberto Soldic, ale nie pamiętam z kim. Z, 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 z tym czeskim albo z Kinclem.
Nie, to był Michał Materla. Ale jeszcze masz szansę zdobyć punkty, bo jak masz cztery na pięć, to też masz punkty. pięć, wiadomo, full. W której wadze McGregor dzierżył dwa pasy jednocześnie?
No to jak w której wadze? To w dwóch wagach, nie?
Tak, mówię, że w której wadze dzierżył dwa pasy jednocześnie?
sześćdziesiąt sześć kilo. sześćdziesiąt sześć kilo i siedemdziesiąt kilo, piórkowa i lekka.
Tak jest. Co to jest peruwiański krawat?
No rodzaj duszenia.
Ale może jakoś rozwiń.
E, przełożona ręka pod szyją, tak, zawinięta noga jedna na plecy, druga za głowę, zapięta w sposób najbardziej klasyczny albo ewentualnie za rękę.
Tak jest, zgadza się. Czy kiedykolwiek w K S W był mistrz z Mołdawii?
Nie.
Pomyśl, bo jest druga szansa.
A nie, no nie było.
Był. Tak? Valeriu Mircea. Tu niestety nie będzie punktów, ale jeszcze ostatnie pytanie mam dla ciebie. Co to było Stockton Slap?
No to jest po prostu ordynarny liść wypłacany przez braci Diaz.
Tak jest. To jest chyba trzy na pięć, więc nie będzie punktów. A teraz kolejna konkurencja. Jak szybko wyjdziesz z poddania?
Start. To zaczynamy?
Jak uciekł.
Dawaj, dawaj, nie? O, to mocne było.
O, z kitu ciągniesz dobrze. Ile czasu?
Jeszcze dawaj, dawaj. Jeszcze masz czterdzieści. Dawaj, Michał, dawaj.
Ile?
czterdzieści sekund.
Czekaj, dalej mam tego statywa.
Kradnie sekundy, kradnie. Dawaj, dawaj. Wybij nogę.
Ile jeszcze?
Jak będziesz tak zostawiał nogi, to za każdym razem.
Ale mi chodzi czasu.
Jeszcze dycha. Nie klep. Finish.
Uuu. Jesteśmy po konkurencjach, teraz sobie trochę pogadamy z Michałem, ale na początku zadam ci pytanie, jak ci się właśnie takie konkurencje, forma wywiadu podoba?
Wiesz co, no przede wszystkim to ja się dobrze bawię. Tak jak mówię, przydałoby ci się trochę, trochę potrenować jiu-jitsu, tak żebyś wiedział chociaż w którym momencie klepać rzeczywiście, nie?
Trochę.
Bo to, to też wymaga gdzieś tam jakiegoś wyczucia odrobinę. No ale ja się bawię całkiem, <laughs> całkiem dobrze. Świetnie się też bawiłem obserwując, jak nagrywacie podobny materiał z moim bratem, także, <laughs> także jak najbardziej.
Takie coś już ogólnie kiedyś było, ja te konkurencje trochę pod siebie zrobiłem, ale to ostatnio wiadomo jest M M A mistrza typu Dominika Durniata. Wiesz, no nagrywaliśmy już dwa online wywiady i sam chyba widzisz, dzisiaj jest lepszy vibe, te online są takie sztywne, takie mono, monotematyczne, każdy praktycznie gada o to samo, więc chciałem iść trochę w inną stronę.
No jak najbardziej myślę, że to jest, to jest dobra droga.
Ostatnia twoja walka z Damianem Stasiakiem. Byłeś underdogiem, ja też ci powiem, zagrałem na ciebie kupon, bo czułem, że możesz wejść. Przegrałeś, ale chyba walka, nie wiem czy była bonus za najlepszy, nie?
Nie było.
Ale bardzo fajna i w ogóle te wyjście z tej balachy, powiem ci szacunek. I zadam ci pytanie takiego może laika. Co w takich sytuacjach zawodnik myśli? Ty masz w ogóle czas, żeby, nie wiem, myśleć, o muszę to przetrwać. Jak właśnie wyglądają twoje myśli w tej głowie w takim poddaniu?
Wiesz co, no jesteś skupiony na działaniu, przynajmniej ja jestem skupiony na działaniu, na tym, żeby nie dać sobie zrobić krzywdy, po prostu, nie? Wiadomo, że każdy z nas wychodząc gdzieś tam do klatki jest, jest gotów na to, że ręka się może wyłamać, że mogą puścić, nie wiem, więzadła, jedne, drugie, może puścić jakiś mięsień, to się wszystko może zdarzyć. Natomiast trzeba zrobić wszystko, żeby tego zdrowia zachować jak najwięcej, nie? Więc równie często jak trenujemy ataki, tak samo często trenujemy obrony.
E, w tym wypadku wysunięcie barku do przodu, odwracanie ręki, rotowanie jej, to, to mi pomogło, to mnie uratowało.
Jak blisko właśnie byłeś w tym momencie, żeby odklepać? Czy w ogóle nie było takiej sekundy?
E, wiesz co, nie, nie było blisko, żebym klepał. E, z tej prostej przyczyny, że nie czułem bólu. Jakby, jakby mnie coś bolało, jakby zaczynało boleć, to, to wtedy bym, wiadomo, reagował.
No trochę jak ja dzisiaj, mi to tłumaczysz, ale...
No, raczej wolałbym zachować rękę. Natomiast nie było takiego momentu, żeby mnie to bolało, więc po prostu skupiałem się na tym, żeby, żeby wyjść z tej trudnej pozycji.
Ale Damian Stasiak właśnie zakończył karierę ogólnie, no super kariera U F C, K S W, więc ta przegrana dużo ci da, moim zdaniem, niż zabierze.
No paradoksalnie przegrałem, ale w rankingu poszedłem w górę, nie? <laughs> Więc myślę, myślę, że to tak, tak, nawet dwie osoby.
Tak, bo chyba ktoś wypadł, prawda?
No Damian właśnie e, i z tego co widziałem zniknął jeszcze Formela z rankingu kategorii piórkowej.
Ale... A, i wcześniej Rutek chyba, nie? Form... A, bo Formela poszedł wyżej, ale jeszcze wcześniej Rutek chyba zniknął, no bo...
Formela wspominał w którymś wywiadzie, że on chciałby toczyć boje w jednej i w drugiej kategorii, więc tak. Nie wiem, czy nie zniknął z rankingu kategorii piórkowej trochę na wyrost, ale no tak się stało, zniknął, nie ma go tam, także ja też poszedłem gdzieś tam o oczko wyżej.
Mhm. Masz jakiegoś rywala w tym momencie w rankingu, z którym chciałbyś się zmierzyć na przykład? Bo jest tam parę nazwisk, nie wiem, Kasprzak, Keksel, ten taki Niemiec. Jak się na to zapatrujesz? Na przykład na Kasprzaka albo tego Keksela.
Każdy z pozycji powyżej mnie. Kasprzak jest powyżej mnie, jak najbardziej.
A Keksel chyba nie.
Keksel chyba jest niżej i to chyba o dwa oczka, tak.
W dziesiątym miejscu. Czyli w ogóle nie bierzesz pod uwagę ludzi za, so, za, to, za sobą.
Wiesz, ja mam, raczej staram się nie wybierać sobie przeciwników, zostawiam to matchmakerom, w tym wypadku e, pan Wojsław Rysiewski jest za to odpowiedzialny, tak, dyrektor sportowy K S W. E, on układa zestawienia, więc zostawimy to jemu, ja jak zwykle powiem po prostu, że tak, jak <laughs> najbardziej bijemy się. E, no ale gdybym miał przed walką, przed jakąkolwiek propozycją e, sam sobie dobrać kogoś, to byłby ktoś na, na pewno wyżej ode mnie w rankingu, po prostu.
Tak, ale wiesz, że w sumie w K S W to różnie bywa. Teraz na przykład Piwowarczyk bił się z Lusimą debiutującym, no i szybko go odprawił, więc no Wojsław ci może też zaproponować różne zestawienia.
Może to być nawet ktoś zupełnie nowy w K S W, czy ktoś spoza rankingu, wiadomo, no jakby w jego gestii jest to, co on mi zaproponuje. No a mi zostaje się zgodzić. Ja nie jestem od tego, żeby sobie układać gdzieś tam, wybierać przeciwników, e, tylko od tego, żeby się bić.
Hmm? A ile czasu właśnie potrzebujesz albo chciałbyś, żeby po prostu wrócić do klatki?
No optymalnie byłoby to pewnie ze trzy miesiące, dwanaście tygodni. Myślę, że jakby to było dziesięć, to też nie będzie tragedii.
Hmm? Niedługo w twojej właśnie kategorii w Olsztynie będzie super waleczka. Na początku miał być, zaraz mi wypadło, ale będzie ogólnie Adam Soldajew z Leo Brichtą, a miał być, kto?
Kaczmarczyk.
Właśnie Kaczmarczyk, twój pogromca.
Tak jest.
Zacznijmy od tego, jak się w ogóle zapatrujesz na starcie Soldajewa z Brichtą, kogo faworyzujesz?
Wiesz co, trudno mi jest powiedzieć, jak ta walka się potoczy. Myślę, że ona może być dosyć nudna. Myślę, że Adam będzie...
Aż tak?
Tak, myślę, że Adam będzie chciał zamykać Brichtę na siatce i tam będzie go męczył. Ewentualnie będzie szukał obalenia, no i tam, tam może się zrobić bardziej widowiskowo gdzieś tam w parterze.
Mhm.
Zdecydowanie bardziej podobało mi się zestawienie Patryka Kaczmarczyka z Brichtą.
To jest bardzo, bardzo ciekawe zestawienie, bo mamy tutaj gościa nastawionego typowo na striking z dobrymi warunkami fizycznymi i Patryka, który jest bardzo wszechstronnym zawodnikiem, natomiast troszeczkę tymi warunkami fizycznymi od Brichty jednak jest mniejszy, nie?
Mniejszy jest.
A historia pokazała, że on sobie z takimi zawodnikami, którzy są dużo wyżsi od niego, mają gdzieś tam dłuższe te kończyny, radzi nieco gorzej. Nie?
Mhm.
Więc tutaj była taka walka, powiedzmy czterdzieści sześćdziesiąt z nastawieniem na, na Kaczmarczyka. Nie? Ja bym postawił mimo wszystko pieniądze na Kaczmarczyka w, w starciu z Brichtą. E, natomiast to było na pewno według mnie dużo ciekawsze zestawienie niż to z Soldajewem.
A nie uważasz właśnie, że Soldajew podejmie tą walkę w stójce? On potrafi obalać, bo on chyba obalał, nie wiem, czy Tarchile i Poliszczuka. Też była to w sumie inna waga, ale on jest mocnym stójkowiczem, jednak pokazywał to często, że on lubi w te wymiany wchodzić.
E, no ja myślę, że będzie jednak szukał skrócenia.
Bo jeszcze walka z Rutkowskim tam pokazała, znaczy może nie braki, ale jednak Soldajew nie ma aż takich mocnych zapasów. A Brichta, przypomnijmy, ale jak Rutkowski, myślisz?
E, nie, no myślę, że tutaj to, to jest raczej kwestia tego, że to Rutek ma fenomenalne zapasy.
Hmm?
E, natomiast myśl, myślę, że Soldajew ma bardzo, bardzo, bardzo dobre zapasy.
Co jeszcze sądzisz na temat tego, że w K S W coraz częściej masz walki debiutantów, w sensie to jest spoko, bo na przykład na Fenie dużo tych zawodników potem się na tych kartach głównych rzeczywiście bije, ale ja też mam taki, taką optykę, że fajnie by w K S W można by zrobić takie fight nighty, oczywiście żeby gala, dwanaście gal w roku dalej zostało, ale podzielić na przykład, nie wiem, sześć numerowanych, sześć tych fight nightów i tam właśnie ci młodzi mogliby się bić, nie wiem, te numerowane jakieś Gliwice, Gdańsk i tak dalej, a jakieś takie Czechy czy coś na te fight nighty.
Mhm. Wiesz co, ja myślę, że aktualnie przyjęta forma tego jest całkiem niezła. Zwróć uwagę, że debiutanci z reguły biją się w tych pierwszych walkach, w tak zwanym undercardzie, nie? To są walki, które gdzieś tam trafiają do szerszego grona odbiorców, bo one są z reguły udostępniane na przykład za darmo na YouTubie. Gdzieś tam do obejrzenia pierwsze dwie, dopiero potem jakby przechodzimy w system płatny, czyli gdzieś tam trzeba sobie wykupić odpowiedni pakiet na Canal Plusie czy, czy pay-per-view. I myślę, że ten undercard, te pierwsze dwie walki, czy nawet pierwsze trzy walki, to jest dobre miejsce również do tego, żeby pokazywać lokalnego debiutanta przeciwko debiutantowi gdzieś tam przyjezdnemu, tak?
Mhm.
To jest, to jest całkiem niezła formuła, pozwala się przebić młodym chłopakom do szerszego grona odbiorców i te walki nierzadko są bardzo widowiskowe, bardzo dobre. Już rozmawialiśmy wcześniej tutaj Stachura na gali we Francji.
Z Kiełczekiem, już nie pamiętam tego nazwiska, jakiś Kałszan, Francuz, do fajna walka.
No ja też nie pamiętam, nie pamiętam nazwiska, natomiast świetna walka.
Mhm.
Na pewno pamiętam, pamiętam posturę zawodnika, pamiętam twarz, pamiętam jak walczył. No nie zapamiętałem niestety nazwiska.
Tam nawet właśnie K S W dawał taką rolkę, że on trochę się zawołał jak Saladin, pamiętasz w debiucie? Chyba z Rajewskim, Łukaszem.
Tak, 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 tak. Jak lustrzane odbicie. Jak lustrzane odbicie, rzeczywiście, no.
Tak. Mhm.
Dokładnie.
Jeszcze ogólnie twoja dywizja sześć, tam, sześć sześć, tam jest trochę dziwna sytuacja, bo Salah jest mistrzem, on już w sześć sześć chyba nie bronił ponad rok pasa.
Aha.
Ruchała właśnie poszedł y, do teraz do U F C.
Kaczmarczyk też twój był rywal, ale pogadamy sobie o Ruchale. Jak ty widzisz jego szanse w U F C właśnie? On ma duże takie możliwości, żeby wejść do tego rankingu?
E, ja uważam, że na pewno zobaczymy go w top piętnaście. Nie potrafię ci powiedzieć kiedy, natomiast jestem przekonany, że Robert do tego top piętnaście prędzej czy później się przebije. Jak wysoko pójdzie finalnie? Zobaczymy. E, natomiast ja na pewno będę, będę kibicował. Myślę, że, że Robert ma tam, ma tam, będzie miał sporo do pokazania, sporo do udowodnienia i z czasem będzie miał coraz więcej do powiedzenia w tej kategorii.
A ty jako właśnie zawodnik jesteś zdenerwowany tym faktem, że Salach trzyma ten pas już tak długo?
Wiesz co, pewnie bym był, gdybym gdzieś tam wisiał w czubie rankingu, nie? Jakbym był na pierwszym, drugim, trzecim miejscu, blisko walki o pas, no to wiadomo, chciałbym po prostu o ten pas się bić. Mhm. Więc taka stagnacja w dywizji przeszkadzałaby mi znacznie bardziej. No a w momencie, w którym ja gdzieś tam jestem na tym ósmym, dziewiątym, dziesiątym miejscu, no to nie ma, nie ma to dla mnie większego wpływu, nie ma to wpływu na moją karierę, więc nie dotyczy mnie.
Czy wiadomo, Salach to jest taki typowy zabieg, żeby zarobić jak najwięcej pieniędzy, bo on jeszcze ma chyba trzy walki, no i prędzej czy później na pewno pójdzie do tego U F C. Jakby na przykład Salach odszedł, kogo ty widzisz jako mistrza?
Eee, siebie, oczywiście.
No to, to jest taka logiczna odpowiedź, ale jakbyśmy tak mieli wybierać poza sobą.
<laughs> Myślę, że myślę, że Patryk Kaczmarczyk jest teraz na pierwszym miejscu kategorii. No i naturalnym jest, że to on jakby powinien znaleźć się w tej walce o pas, jeżeli Salah wypadnie z rankingu zupełnie, jeżeli zdecyduje się zwakować pas w kategorii sześćdziesiąt sześć kilo.
A masz jeszcze właśnie w głowie, już rozmawialiśmy o tym, ale też chyba widziałem jakiś twój wywiad po gali, że jesteś gotowy chyba na rewanż z Kaczmarczykiem, tylko w tym momencie chyba jeszcze musisz coś wygrać, prawda?
Wiesz co, no nie bardzo wierzę, żebym miał taki rewanż dostać, bo tak jak mówię, Patryk jest na pierwszym miejscu, ja jestem na ósmym, no to jest jednak przepaść, prawda, w rankingu. Myślę, że muszę na pewno wygrać jedną, dwie walki, żeby w ogóle o takim rewanżu móc myśleć.
Mhm. Twoim właśnie menedżerem jest chyba Paweł Wyrobek i Artur Kornik-Sowiński. Czy Kornik był twoim takim idolem na początku przygody?
Wiesz co, Kornik to jest duża postać w polskich sportach walki. On był mistrzem kategorii, w której ja walczę, więc na pewno jest dla mnie pewnym, pewnym wzorem. Myślę, że możemy tak powiedzieć, że jest, jest poniekąd moim, moim idolem. No, tak jak mówię, na pewno, na pewno jest to zawodnik, jeden z wielu, na których się wzorowałem.
A co sądzisz właśnie o takiej tezie, że czasami najgorzej jest poznawać swoich idoli w takim kontekście, że możesz się leciutko rozczarować?
No na pewno można się rozczarować, natomiast Artur nie zawodzi. Ja zupełnie nie jestem rozczarowany Arturem, wręcz przeciwnie, im lepiej go poznaję, tym większe, większe robi na mnie wrażenie. Po prostu jako człowiek, może już nie jako zawodnik, bo wiadomo, że ta jego kariera już gdzieś tam troszeczkę wyhamowała. Natomiast no, Kornik to jest po prostu fajny gość.
Hmm? Znaczy nie chodzi mi tutaj o Kornika, ale miałem taką sytuację, nie będę tutaj ogólnie mówił, o kogo chodzi, ale rozczarowałem się, bo jeden z moich idoli okazał się strasznym bucem na żywo.
No to się niestety zdarza, nie? To, to się zdarza. No nie każdy zasługuje na uwagę, którą dostaje od społeczeństwa.
Właśnie jeszcze w twoim y, teamie menadżerskim już teraz nie jest, ale wcześniej była Wiktoria Czyżewska, też fajna zawodniczka, taka kontrowersyjna. Czy ty właśnie znasz kulisy, czemu ona odeszła, czy nie bardzo?
Nie mam bladego pojęcia, dlaczego Wiktoria opuściła management. No podejrzewam, że jak zawsze gdzieś tam rozbiło się to troszeczkę o, o jakieś pieniądze.
Pieniądze.
No nie wiem, nie wiem, trzeba by zapytać o to Wiktorię. Natomiast tak jak mówisz, czy Wiktoria jest kontrowersyjna? Trudno mi powiedzieć.
Znaczy kontrowersyjna, bardziej mi o to chodzi, że ona wie jak tym y, w internecie, ogólnie na Twitterze poddymiać, nie? To jest fajne.
Wiesz co, jest pewna siebie, ma odpowiednie umiejętności, więc jakby tutaj ta pewność siebie, to, to nie, nie wydaje mi się, żeby to była pewność siebie taka na wyrost, żeby to była pycha. Wydaje mi się, że jest to uzasadnione umiejętnościami.
Teraz właśnie się będzie biła z byłą zawodniczką U F C, taką Vidal, nie wiem czy widziałeś.
Widziałem, widziałem.
Ma szansę twoim zdaniem? Bo to jest taki już fajny sprawdzian.
Pewnie, że ma szansę. Myślę, że Wiktoria jest przede wszystkim, jak na tą kategorię, e, bardzo mocną fizycznie zawodniczką. Jest bardzo mocna. E, tyra jak wściekła. Naprawdę miałem okazję widzieć, jak ona trenuje. No nie oszczędza się. Zupełnie się nie oszczędza. E, myślę, że nie tylko ma szansę, ale myślę, że ona tę walkę wygra.
No już będziemy zmierzać do końca, bo jeszcze pogadam z swoimi bracikami, <laughs> ale jestem ciekaw właśnie od strony zawodnika. Zadam ci pytanie, czy twoim zdaniem taki termin jak szklana szczęka występuje w M M A, bo są podzielone zdania, niektórzy mówią, że tak, niektórzy mówią, że nie, że to nie ma znaczenia.
Mówi się, że nie ma zawodników odpornych na ciosy, są tylko ci źle trafiani.
Tak, nie, jak to?
Ja jestem przekonany, że każdego można dobrym trafieniem położyć na dechy.
Tak, ale zauważ, że na przykład w M M A może nie, ale bokserzy tak mają, nie? Szpilka, prawda? On przed walką z Wilderem nie był taki podłączony, a teraz na przykład nawet no Zimmerman od razu go posłał, tam pamiętam Radczenko też, w sensie jakby ta szczęka się tak trochę, jakby to powiedzieć, nie?
Wiesz, to jest
Kruszy czy coś takiego?
Szczęka nie, natomiast na pewno gdzieś tam te obrażenia odkładają się na, na mózgach zawodników po prostu, nie? Z czasem gdzieś tam, i to nie tylko jakby z liczbą przyjętych ciosów, ale też z wiekiem, trudniej jest ustać na nogach, opanować ten błędnik. Um, natomiast w przypadku Szpilki, no to jest kategoria ciężka, nie? Ogromne chłopy, wielka siła w ramionach. Nie ma bata, żeby ustać czysto przyjęty cios w kategorii ciężkiej, <laughs> moim zdaniem.
Ale jeszcze taki Materla ma taki chyba teraz syndrom, prawda? Że on jednak ta, no ta szczęka już nie jest tak odporna jak kiedyś.
Wiesz, wydaje mi się, że w przypadku Michała z kolei to jest taka sprawa, że on wszystkie swoje walki, te z których go najlepiej pamiętamy, toczył na wyniszczenie, tak? On tam przeważnie no miał, ma, miał taki styl, że przyjmował dużo ciosów. Wiadomo, że potrafił też odpowiednio odpowiedzieć. On finalnie te, większość tych walk wygrywał, tak? Ale no, no tak się nie da, nie da się toczyć całej kariery, nie da się tak wiecznie.
Dobra, ostatnie pytanie ode mnie. Który zawodnik ci, jak już mowa o szczęce, najmocniej uderzył, że już praktycznie myślałeś, że <laughs> albo może na jakimś sparingu kto ci odciął?
E, wiesz co, tak na sparingach, sparingowo e, na pewno szalenie mocno, szalenie mocno bije Paweł, szalenie mocno bije Szymon Rakowicz.
Albo na walce.
E, mamy tu też w klubie paru kickbokserów, którzy potrafią jednym punchem urwać głowę, gdzieś tam jak się troszeczkę człowiek zapomni. E, natomiast jeżeli chodzi o zawodników, z którymi walczyłem, e, no to na pewno bardzo mocno bił Patryk Kaczmarczyk.
Tak, on mocne właśnie uderzenie bardzo. A to jeszcze dobra, ostatnie. Ile na raz trenowaniu ważysz? Bo ty dodawałeś te zdjęcie, no ty tam ważyłeś dziewięć dych, wiadomo, ty byłeś po kontuzji.
No. osiemdziesiąt osiem kilo, no. osiem.
I ty tak dużo ścinasz, jak ty to w ogóle robisz?
Wiesz co, nie, to nie jest tak, że ja tak ważę na co dzień, te osiemdziesiąt osiem kilo. To była sytuacja, gdzie byłem kontuzjowany, nie mogłem się za dużo ruszać, no a lubię zjeść, więc gdzieś tam mi się przytyło, przypasło. No i w efekcie ważyłem rzeczywiście tych osiemdziesiąt osiem kilo z groszem. A teraz gdzieś tam ten tydzień, półtora po walce ważę mniej więcej osiemdziesiąt kilo. Także to, to jest tak naprawdę ta moja taka codzienna waga.
Czyli angaż ewentualnie w wadze siedemdziesiąt kilo jest bardzo możliwy w przyszłości, albo niedługo.
E, nie, nie sądzę. Nie sądzę, bo ja dobrze zbijam wagę. W sensie nie mam problemu z tym, żeby zbić wagę do kategorii sześćdziesiąt sześć kilo. E, muszę powiedzieć, że w zasadzie to jeżeli chodzi o ostatnie dwie, trzy walki, to z jednej na drugą idzie mi to coraz lepiej. E, teraz poszło naprawdę bajecznie. Spodziewałem się, że będzie dużo trudniej, dużo gorzej zbić tą wagę, e, no ale mój dietetyk robi robotę zdecydowanie i, i udało się to zrobić zupełnie bez problemów. Tak naprawdę już gdzieś tam na godzinę przed ważeniem ja byłem gotów, siedziałem sobie na krzesełku i tylko czekałem, aż pojawią się e, powiedzmy urzędnicy K S W, którzy są odpowiedzialni za to, żeby to nagrać, że rzeczywiście ta waga była i bez, bez problemu poszło.
Hmm? A nie uważasz właśnie, żeby może zmienić kiedyś ten system wagowy, że na przykład waży się w dniu walki e, i tak dalej, bo naprawdę no ostatnio Poliszczuk też przestrzelił mega limit, no ta walka z Przybyszem była zagrożona i też strasznie dużo zdrowia tracicie, tak?
Wiesz, pod tym względem wszyscy mają rozdane te same karty. Jakby no nie, nie wyróżnia ten system żadnego zawodnika, każdy może zbijać więcej wagi, jeżeli nie chcesz zbijać więcej wagi, możesz iść kategorię wyżej, możesz trzymać niższą wagę na co dzień. No nie potrzebujemy tutaj zmiany, nie? Jeżeli, jeżeli jakaś zmiana miałaby zajść, to musiałaby to być zmiana wprowadzona globalnie, a na to chyba nie ma widoków.
Dobra, ode mnie wszystko. Fajnie się gadało i teraz pogadamy sobie z swoimi braćkami. Dzięki, Michał.
Dzięki.